Proszę Państwa, ja zwykle staram się coś na bieżąco, prawda, powiedzieć, obok tego, że czasem wrzucam mi starsze, zaległe filmiki, które mi blokują, prawda, pamięć <laughs> w komórce. Proszę Państwa, ja chciałbym zwrócić uwagę internautom, a również społeczeństwu, bo internautom to łatwiej, ale internauci to też część społeczeństwa, no, że ta kampania jest dość wyborcza nierównoprawna. Po prostu maksymalnie blokuje się, blokuje się Konfederację, tak jakby w ogóle nie istniała. A już przy wyborach samorządowych i europejskich wskazywałem na to, że ogłoszeń wyborczych było na mieście jak kot napłakał. I obawiam się, że teraz będzie podobnie, tym bardziej, że to są wybory znacznie ważniejsze. I dziwna jest sprawa, bo przecież ustawowo wszystkie komitety zarejestrowane ogólnopolskie, ogólnopolsko powinny mieć równy, pełny dostęp do mediów, zwłaszcza publicznych. No a tu właśnie, jak widzimy, jest zdecydowanie inaczej. Jest to złośliwe pomijanie Konfederacji, której wszyscy, a niestety zwłaszcza PiS, najbardziej się boi. Chyba najmniej P S L z Kukizem, ale oni też się boją, że mogą im trochę głosu odebrać, ale przynajmniej nie robią im na złość. No, proszę Państwa, w takiej sytuacji przecież powinna zareagować Państwowa Komisja Wyborcza, a przede wszystkim Konfederacja i obywatele powinni zgłaszać protesty i żądania do P K W, żeby zdecydowanie zareagowały. A ja zanim rozwinę ten swój temat po, po mojemu właśnie tutaj, to chciałbym przypomnieć, że bardzo proszę o suby, łapki, wpłaty, jakieś darowizny, również na, może być PayPal. Tak samo, że prowadzę, przynajmniej próbuję prowadzić, bo jeszcze się tam za bardzo nie rozkręciłem, blog o tym samym tytule, co, co tutaj Julo Bulo, coś na Twitterze, Facebooku, a w przyszłości spróbuję i na Instagramie i Messengerze. Więc liczę na życzliwość i zainteresowanie Państwa, a suby, łapki, jakieś drobne wpłaty darowizny to oczywiście już by się znacznie przydały, bo ten mój sprzęt, jak widać, jest i, i umiejętności jeszcze też trochę nie są najwyższej y, jakości. No ale adrem wracając, prawda? To złośliwe pomijanie, omijanie, jakby nie istniała ta piąta, piąty komitet wyborczy. On ma oczywiście numer cztery, a nie pięć, ale piąty z tych wszystkich zarejestrowanych ogólnokrajowo.
No i w mediach, a zwłaszcza prywatnych, no to prawie jakby w ogóle nie istniał. Są blokowane, tak jakby nie startowali, a w publicznych, no może tam czasem gdzieś coś się pojawi, ale też się maksymalnie unika. Na przykład dzisiaj słuchałem na Tok F M-ie o kandydatach do wyborów w Krakowie. No byli, byli wszyscy przedstawiciele, oczywiście z wyjątkiem piątego Komitetu Konfederacji, prawda? No ale Tok F M niby jako prywatny, no to sobie niby może pozwolić, ale jest to bardzo nieeleganckie, prawda? No, niby prywatnym wolno robić niemal co chcą, ale u nich to jest i tak nieuczciwe, nieeleganckie, bo przecież winni rzetelnie informować, a nie, nie tylko agitować społeczeństwo. A tu właśnie jakby Konfederacja nie istniała, nie startowała w Krakowie czy w Polsce. A większe pretensje należy i można mieć i atakować do mediów publiczno-państwowych. Mają przecież obowiązek prezentować wszystkie komitety i winni dawać im taki sam czasokres. A tu prawie niemal ich nie widać, nie występują. Będą zapewne mogli, znaczy Konfederacja, zapewne tylko będą mogli występować w tych krótkich audycjach komitetów wyborczych, które są nadawane w takich różnych porach, żeby mało kto je zauważył. Zresztą nie wiem, ile tam półtorej, dwie minuty przypada na jeden komitet. No to jest po prostu śmiech na sali. A dyskusji liderów też się, zwłaszcza telewizja publiczna, nie chce podejmować. No więc jak to jest? To jest niezgodne z ordynacją i z prawem. Więc trzeba krzyczeć, protestować, zgłaszać protesty. No. A na dodatek zapewne żadna z prywatnych i zapewne tym bardziej może nawet, choć powinna, publicznych telewizji nie bardzo będzie chciała przyjąć ich reklamy, nawet gdyby mieli kasę i zapłacili. No, choć oczywiście też mają obowiązek, ale zaraz wymyślą, że jakaś mowa nienawiści, zły czas, źle zrobione, et cetera, et cetera. Więc zostaje właściwie tylko internet, a z kolei ludzie starsi, których przecież gdyby uświadomiono, jakie są niebezpieczeństwa dla Polski, zwłaszcza ze strony czterysta czterdzieści siedem yy, inwigilacji yy, tej, yy, tej izraelskiej firmy Pegasus i inne historie, to zapewne by wielu z nich głosowało na Konfederację. A tak to ludzie tam uświadamiani przez Kościół, Rydzyka i PiS w ogóle nie bardzo wiedzą, co się dzieje i nawet w dobrej wierze mogą nie, niezgodnie ze swoją, ze swoją intencją, powiedzmy, zagłosować przez nieświadomość. No, więc zostaje tylko internet, no i jakieś ulotki, ale na to trzeba też kasy, ludzi i sprzyjającego klimatu, a zapewne przeciwnicy będą je szybko usuwać. No. A na dodatek oburzające jest, to już wspominałem, że przy poprzednich różnych wyborach było tak, że prawie nie było oficjalnych ogłoszeń albo na chwilę gdzieś z boku w ostatniej chwili, co jest oczywiście też niedopuszczalne. Kościół zapewne będzie ostro gardłował tylko za PiS, a powinien również za P S L-em, Kukizem i Konfederacją. No ale ja na to wielkiego wpływu nie mam, choć może nie wszyscy księża będą tak otumanieni. No i ma, powinna być równoprawna kampania, ale wygląda na to, że nie będzie i że P K W nie będzie się śmie-, śpieszyła do interwencji. Więc odwoływać się można tylko de facto do społeczeństwa i do Pana Boga, bo On może zrobić jakiś kawał. Jeżeli by wyszła teraz awantura z Iranem, no to sytuacja może się drastycznie zmienić i Konfederacja może mieć swoje pięć minut. No, więc zostaje tylko modlitwa, odpowiedni wysiłek, rozsądek i to, żeby wszystko poszło jak najlepiej, by była prawdziwa demokracja i sukces Polski, rzeczywisty, prawdziwy, nie yy, niby wstawanie z kolan, a klękanie na drugie, prawda? No nic, szczęść Boże, do usłyszenia, amen.